Prezentuję kolejnego gołąbka o numerze siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Ciemna samiczka. Yy, ojcem tej samiczki jest gołąb o numerze dwadzieścia jeden czterdzieści sześć. Jest to oryginalny gołąb od Janusza Szalkowskiego z gołębi Werkamen po wnuku Barko, po synie Barko. Też ten gołąbek ma w swoim rodowodzie córkę Bumeranga, gołębia olimpijskiego Krzysztofa Krupy. Też bardzo mnie ten gołąb zafascynował, bo ma cztery, cztery jedynki powyżej siedemset kilometrów, czyli siedemset siedemdziesiąt kilometrów, osiemset dwadzieścia trzy kilometry. Dużo dwójek miał, także no, takie gołębie mnie interesują. Z dołu matką tej samiczki jest moja złota, bardzo dobra lotniczka. Oryginalny gołąb od Adania, Adama Dońka z Jasła. Adam Doniek był w dwa tysiące dwudziestym roku piątym przodownikiem Polski w kategorii maraton. W dwudziestym pierwszym roku był ósmym przodownikiem Polski w kategorii maraton. Także bardzo dobre gołębie. A Płowa to był gołąb taki szczególny, bo po dwóch latach wycofałem ją do rozpłodu. Ona miała pierwszy konkurs trzysetki, kolejną jedynkę miała z trzysetki, drugi konkurs miała z pięćsetki, co o dwie sekundy przegrała z moim gołębiem to jedynkę trzecią. Trzeci, trzeci konkurs miała z trzysetki, piąty, piąty konkurs też trzysetki, czyli same czołowe konkursy. Wtedy była jako roczna, została drugim asem oddziału w kategorii A w dwudziestym roku. Także super, super gołąbek. A tutaj barwa ciemna, no bardziej chyba w te werkameny poszła.